You must destroy.
Co?
Przyjdzie ktoś, nie ma chuja.
Ja pierdolę lak.
Ale słychać to, nie? Ja, ja jestem w bazie, ja słyszę, jakbym stał obok.
Na pewno.
Państwo.
Co tego od razu mówicie? Ej, to jest skrzynka.
Dwa za jednym, nie? pięćdziesiąt.
Tego, no, no, no.
Skrzynka. sto dwadzieścia osiem do Magnuma.
Uuu.
Broń fuj. Śmieciowe następne, czterysta. Granaty.
Ej, wyjdźcie wszyscy stamtąd, kurwa. No ja tu jestem sam jeszcze z, kurwa zestawem na
Kamizelka.
No ej, no obstawiajcie trochę pany.
sobie.
Buch, ajet, nie? Teraz. Fuck.
Celki ktoś strzelał też. Kurwa.
Wie. Bo serio? Pojedyncze gdzieś zasadzić.
Lord. Ciasteczki.
Aha. Hmm. Prototyp.
Lord.
Pusty.
Ciasteczki, masz jakieś, Lord?
Większe konwersje.
No chodź tu.
Dawaj mi
Szybko.
siedem do snajpy.
Masz pompę? Chcesz? Chcesz?
Mam.
Masz amunicję.
Do, do, do A R-ki mi lepiej daj.
Tu mieli farmę, nie?
Do A R-ki to mam twoje cztery amunicje tylko.
Taj.
Ale, ale...
A, no dobra, to to.
Ej, dziewięćset śmieci jest na końcu. W tej skrzynce.
Jest samo. dwieście do snajpy.
Kurwa, zajebiście.
O, trzy koła śmiecia. dziewięć, jeden receiver. Chowało mi się.
I
Na siebie amo i zapierdalać do bazy.
Tyka hogmas, dajcie mi, dajcie mi hogmaskę. sześćdziesiąt cukru, nie?
dwa tysiące czterysta pięć.
dwieście do snajpy ponad, nie?
jest coś do, do A R-ki?
Czekajcie, mi tylko hogmaskę zostawcie.
Do A R-ki jest siedemdziesiąt masz.
O, możesz mi dać do A R-ki.
To weźcie ten
Mhm.
Ładujcie amo.
Dobra, ty, ale z butu stał.
Ja łykam to, co ważniejsze, złączcie za ammo, nie?
Co typek tu jest? Kurwa.
Na hita go ściągłeś.
No Blaze, nie?
Solid sniper.